Siema, z tej strony SUSel, no i dzisiaj sobie jesteśmy w Minecrafcie i gramy w Bed Wars. W sumie nie nagrywałem tych Bed Warsów przez pół roku i dzisiaj właśnie się pojawia film z okazji rocznicy pierwszego filmu na moim kanale. Teraz Wam się właśnie wyświetla na ekranie data publikacji pierwszego mojego filmu na kanale. A ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. I dzisiaj też jest ze mną mój kolega Stefcios, przywitaj się.
Ma.
Więc dzisiaj będziemy właśnie grać Bed Warsy duo. Dobra, więc jesteśmy już na arence. To ja lecę do naszych sąsiadów, a ty szybko obudowujesz łóżko, tak?
A tylko popilnuj, popilnuj na chwilę, jakby co.
Dobra, dobra. To ja obuduję to wełną na razie.
Dobra.
Bo muszę lecieć, sorry. Kurde, nie potrafię w ogóle obudować. Budują się do nas już biali.
A pilnuj.
Tak więc jak najszybciej. Idą. Spadł! Ja. Co to było w ogóle? Gdybyś to widział. O, kolejny spadł. O, i w ogóle nie mają łóżka, jakby co. Dobra, już zginę na pewno.
Idą do nas, chodź.
Dobra. A jaki kolor? Jaki team?
Jest.
Dobra, to czekaj. Tylko kupię sobie narzędzia. Chwila. Dobra, już jestem gotowy. Ci od boku, od boku. Różowi chyba.
Czekaj chwilę, ja już kończę.
Od boku. Tak, jest tutaj. Jest tutaj. Uważaj. Ma TNT, ma TNT, ma TNT. Czekaj. Ja mu zniszczę ten most. Spadł, spadł, pomóż. Co jest?
O!
Kto? Kto to był?
Ty,
Ej, a kto to był? Ej.
niebieski.
Aha, dobra. Okej, więc jesteśmy już na tej drugiej arence. To powtarzamy, powtarzać tą taktykę? Czy nie?
Powtarzamy.
Dobra. Obudować tą wełną, czy nie?
Nie, tylko musisz chwilę poczekać.
Oni tak szybko też, wiesz, do nas nie przyjdą. Przynajmniej z 10 sekund, 20, także. A buduję most na wysokość, więc będą musieli się do góry budować. Oni mają odkryte łóżko w ogóle. No. No co jest, ty? Ja przecież zniszczyłem im to łóżko. Aha, dobra, dziwne. Pewnie już obudują. Dobra, lecę tam już. Oni u nas są, oni u nas są już. Uważaj.
Widzę, widzę, faktycznie nie wiem, jak się tutaj znalazł.
No ja też nie wiem.
Spokojnie, zniszczę go. To jest taki nubek. Chociaż nie w sumie. Jednak to ja jestem nubem.
<laughs> Sami się zablokowali.
Pomóc? Dobra. Jestem, jestem. Oni mają mało HP. Oni chyba kilofa nie mają, także dasz radę. Aha, jednak mieli. Jesteś? Żyjesz?
Ja żyję.
Nie żyjesz? Nie, żyjesz, dobra.
Żyję, mówię.
Dobra, chodź tu, chodź tu. Zniszczymy ich zaraz. Weź sobie wszystko z Ender Chesta. Jeżeli coś tam w ogóle miałeś.
Nie ma.
Dobra, ja mam żelazny mieczyk. Dobra, uważaj, jest u nas, jest u nas. Dwóch. Będzie. Pomocy, pomocy, pomocy. A. Dawaj. Ginąłeś? Dobra.
Tak.
To kolejna ręka. Dobra, więc powtarzamy zaś tą taktykę. Bo już jesteśmy na trzeciej arence.
Powtarzamy.
Także dobra. Kupuję wełnę, tylko w sumie ona jest trochę wadliwa, ta taktyka, bo raczej nam to zniszczą łóżko. Buduje się już do nas. Idzie. Obuduj łóżko, szybko. Nie, musisz wełną, bo inaczej, no, będzie koniec. Jeszcze antymakro mi jakieś włączyło się. Jeju. Kokscraft jest akurat, no, niefajny pod tym względem.
O, zdążyłem!
Dobra. Nie wiem, czy mi się uda tam ich zniszczyć, ale postaram się. Leci do nas już. Uważaj. On chyba ma TNT albo będzie czekał na kolegę z TNT. Jest kolega, pewnie TNT mają. Obudowuj, obudowuj. TNT, TNT, uważaj.
O, kurde, mole.
Spokojnie, mamy łóżko. A nie, chyba stracimy. Czekaj. Mamy łóżko, mamy łóżko. Co jest? Aha, dziwne. Czy oni zginęli?
Zabiłem, tak.
Nice. Dobrze. Ja muszę sobie mieczyk kupić. No w sumie żelazny nie, kamienny. Czekaj. Dobra, lecimy, lecimy.
Biegną, biegną, biegną.
Od boku, od boku. No właśnie, widzę. Dobrze, zepchałeś go. Wiesz co, ja się boję o ataki z dwóch stron właśnie. Ja walczę już tu z jednym. Ale chyba... Oj, jednak nie wygram. Idą do nas ci. Od boku? Złoci? Nie.
Nie, bo oni stracili łóżko, oni się bardziej o to martwią.
No, faktycznie, no. Jest u nas ktoś. A nie, to ty.
Lecą, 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 złoci, złoci, złoci. TNT, TNT będą mieć. Przynajmniej jeden.
Tylko jeden jest.
Ale TNT pewnie będzie miał.
Jeszcze żółci atakują.
O nie, ja nie mam nawet miecza dobrego. Dobra, chyba stracimy łóżko. No. Raczej po łóżku już. Chyba że złot... No, po łóżku. Pomóż, pomóż! No to koniec.
Koniec, koniec.
Dobra, więc już jest czwarta arenka. Ja już tutaj kupuję sobie rzeczy i idą do nas. Idą, idą. Przynajmniej jeden. Ale to chyba nubek.
Ale idą, idą.
Nie wiem w sumie do końca.
Może już teraz możesz.
Widzę, widzę.
Skocz.
Ojoj, co on ma takiego knockbacka? Jakieś makro ma, czy co? O kurde, spadłem. Pilnuj, ja muszę sobie tego złote jabłko kupić.
O, skocz, spróbuj. Tak. No, skocz.
Oni mają drewno na łóżku chyba. Ja kupię siekierę sobie. Ja kupię żelazną siekierę. Tam kamienną. Są, są, są. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Idę.
Kurde i po łóżku. Dobra, musimy im to zniszczyć. To tak nie może być. Zbrój się, chodź. Zbrój się. Bo to nie ma sensu inaczej. Ja już mogę iść jakby co.
Okej.
On tu zaraz przyjdzie, ale nam nic nie zrobi. No i przegraliśmy. Tak więc dzisiaj nam się nie udało wygrać, ale jeżeli będzie dużo łapek w górę, to zagram zaś właśnie z moim kolegą Stefciosem i może wtedy nam się uda wygrać. Ale właśnie dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Możecie jeszcze zostawić subskrypcję i łapkę w górę, z góry dziękuję. No i mówię Wam po prostu siema.